Tak. Słuchajcie, nasz bal karnawałowy uważam za otwarty. Co, wy się nie cieszycie? Hurra, do góry, hurra! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Hurra, hurra! Wspaniale! I teraz zaczynamy pierwszy utwór. Tańczymy wszyscy razem! Ręce, nogi, głowa, szyja i bioderka. Kto z nami nie tańczy, będzie później robił pompki. Brawo, Smerfy! Cała sala należy do nas, księżniczki! Ruszamy! Chodźcie, już możemy wchodzić tutaj. Proszę bardzo. Kasia. Brawo, pięknie. Zobaczcie, jak księżniczki tańczą. Jejku, tutaj nasz kościotrup. I bohaterka. Haha. Ręka do góry. Z tej strony kogo my tu mamy? Patrzcie. Na środek, patrzcie, no. Smerfy nas powitały. Patrz, księżniczka, wróżka. Pięknie.
Bo Gargamel tam cieszy się, miam, miam, trzeba smerfy grać, choć brakuje tchu, biegnie nóżek sto, ile sił
I uwaga. Hej, smerfy. Brawo, bijemy brawo dla smerfów. Gargamel, chodźcie no tutaj na środeczek. Brawo dla chłopaków. Karol, chodź. I razem. I jeszcze raz rozgrzewamy się, rozgrzewamy się.
Jest tuż, tuż, hej brawo, smerfy, brawo.
No, smerfy, strażaku. Wow. Strażak ma dużo pracy. Proszę, jak ładnie. I... Hej, żwawo! To jest tylko rozgrzewka.
O, o, brawa dla wszystkich bawiących się smerfów! Ale zaraz, zaraz, przecież my tu nie mamy żadnego smerfa. A wiecie, co ja jeszcze muszę sprawdzić? Czy dzieci na bal zabrały ze sobą wszystkie potrzebne rzeczy? Tak. Sprawdzę, czy dzieci zabrały ze sobą rączki. Czy macie rączki? Machamy rączkami. Są rączki? Super, dobrze, rączki są, więc będziemy mieli czym w tańcu machać. Ale zaraz, machamy też główkami. Sprawdzę, czy macie główki ze sobą. No to pokażcie mi. Poruszajcie główkami. W górę, w dół, w bok. Dobrze, główki są w porządku. To teraz sprawdzimy, czy są nóżki. Są nóżki? Każdy ma swoje nóżki? Dobrze, jak nie ma, to można się pożyczyć od kolegi. W takim razie jeszcze mamy do sprawdzenia coś bardzo ważnego. Czy mamy ze sobą bioderka? Sprawdzamy bioderka, kręcimy w lewo, w prawo, w bok, w tył, w przód. Bo już przed nami kolejny taniec. Uwaga, wygibaniec. Zaczynamy. Ręce w górę, nogi, głowa, szyja. Policja! Ho, ho, ho. Ręka, noga. Uuu. Możemy się bawić w parach. Możemy zrobić jakieś kółeczka. Kto ma ochotę na kółeczko? I raz i dwa. Chodźcie, zrobimy kółeczko, chodźcie. Łapiemy się za rączki, no. Proszę. Bierzcie przykład chłopaków. I eo. E. Hurra, hurra! Pięknie, z tej strony tu mamy maluszki, ale dajemy radę. Drewniak? O, o. Chłopaki bardzo ładnie. A dziewczyny? Chodźcie tutaj, tu, na zielony dywanik. I raz, i dwa. Przód i tył. I eo.
Kołem buch, to pociąg nasz uch. Hurra, hurra!
Jeszcze.
Hop, hop!
Hop, hop.
Skacz,
Skaczemy i góra, dół.
Hop, hop!
Rozgrzewamy nóżki.
Skacz, hop!
I
Eo, eo, policja tu, policja tam. Io, io, tu idzie straż, tam idzie straż. Ciuch, ciuch, ciuch. I kołem ruch, kołem buch, to pociąg nasz uch.
tak.
Hurra, hurra! Eo,
Eo. Ostatni refren.
io, io, tu idzie straż, ciuch, ciuch, ciuch.
Nie podpieramy ścian.
I kołem ruch, kołem buch, to pociąg nasz uch. Hurra, hurra!
Ojejku, teraz ważne zadanie dla wszystkich dzieci. Szukamy policjanta. Kto jest przebrany za policjanta? Szukamy go. Kto go znajdzie? Gdzie jest policjant? Szybciutko podchodzimy do niego. Gdzie jest nasz policjant? Jest! A teraz powiedzcie mi, jak ma policjant na imię? Bardzo dobrze, brawa dla policjanta Kuby! Głośne brawa! Bo przed nami kolejna piosenka. Teraz możemy dobrać się w pary. O, to będzie taki... W pary, w pary! Chłopak, dziewczyna, albo dziewczyna, dziewczyna, albo chłopak, chłopak. Przy tak przebranych postaciach możemy wykorzystać każdy element. Drogie ciocie, ale musimy oddać wszystkie miecze. Bo ślita był a ważne było, żeby to się stało. No, słuchajcie, przy tańcu nie możemy korzystać z noży i mieczy. Wszystkie miecze oddajemy. A jeżeli jakaś wróżka ma swoją różdżkę, to też powinna ją oddać. Bo zrobimy sobie krzywdę. Jak masz na imię? Gdzie te pary są? Pięknie tańczymy, proszę zobaczcie. A ja wybieram najładniej bawiące się osoby. Mam dla nich nagrodę. Oho!
Nagle świat usłyszeć może syk. Właśnie ja, ten najważniejszy z I smerf. Patrzcie się, w mej twarzy bije blask. Kiedy coś powiem, w dziesiątkę trafiam i zachwytu smerfek szok. Właśnie, że nie, nie chcą mnie docenić, chcą tylko się bawić, chcą się tylko lenić. Ciągle hi, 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 ciągle
Tak, a ja poszukuję najładniej bawiącej się osoby albo pary. Więc tańczymy.
A smerfy jak na złość, tylko ple, ple, ple.
Wow! No, ruszamy w kółeczko.
A ja jestem mądry jak sam
Pięknie. Zobaczcie na motylka. Tańczy z naszym panem samochodzikiem.
Ważniaku, pękasz z dumy, bo rozumek zjadłeś już. Nie mów hop przez chwilę, to się zrobi mile. Przestań się zachwycać sobą, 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 sobą.
O, o.
Przestań już.
I chłopaki, ręce w górę. Pięknie, dziewczyny, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Będzie trudny wybór. Kto najładniej tańczy? Księżniczki. Ja już mam swojego faworyta. Tak. Uwaga, ogłoszenie wyników. Oczywiście nie jest to pierwsza i nie ostatnia nagroda. Więc tutaj mam swoich faworytów. Jednym z faworytów jest postać, która przebrała się za bohaterkę. Jak masz na imię? Helenka, brawo dla Helenki! Zaczekaj chwilę, bo tutaj mam jeszcze kolegę, który tańczył równie ładnie jak ty. Tak, jest to Karol! Brawa dla Maciuś, przepraszam, oni są tak podobni do siebie i tak. O właśnie, Karolek jest tutaj, super. Dobrze. Maciuś!